Okej, siemano, z tej strony Czesiek, a to jest... Nie wiem, co to jest, to jest Jestem oszustem, ale w sumie nie jestem oszustem. Już tłumaczę dlaczego. Cała sytuacja wydarzyła się na serwerze m c h c kropka p l i uwaga serdecznie, była to bardzo przykra rzecz, ponieważ dołączyłem do gildii, chciałem sobie pograć z nimi i tak dalej. Fajnie naprawdę było przez pierwsze dwa dni bodajże poklepaliśmy się i tak dalej. I nagle w pewnej chwili oni wyrzucają mnie z gildii i zaczynają klepać. No na co ja reaguję oczywiście, jestem oszustem. Tak naprawdę nie byłem, bo sami mnie oszukali. I teraz jestem ciekawy, co wy sądzicie na temat takich oszustów. Bo my w sumie w labach nigdy nie zrobiliśmy takiej rzeczy. Jeżeli chodzi o jakieś kradzieże, nawet jeżeli to były kradzieże i tak dalej, zostawialiśmy, ok, idź sobie na spawna, nie chcemy cię w gildii. Tutaj je-, je-, jeżeli chodzi o to, co zostało zrobione czysto dla rankingu, z tego co się dowiedziałem, więc no, totalne nubki jak dla mnie, więc no w sumie nie wiem, co sądzić o tej sytuacji, ja wybra-, w-, wyrażam dezaprobatę dla tego zachowania, więc uwaga, uwaga. Mam taki mega, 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 mega pomysł. Jeżeli chcecie, aby było mniej takich rzeczy na hardkorze, dajcie lajka i pokażcie, że ty, ty, tamten, ja nie chcemy takich zachowań na hardkorze i zróbmy to razem. Więc kliknij kciuka i przechodzimy już do samego materiału. Myślę, że ten ogólnie filmik podobał mi się z kamerką, bo bo jest tak, bo super, bo tak. I dziękuję wszystkim za wsparcie pod ostatnimi filmami. Także już wszystkich zapraszam i na razie.
You must be one of the dreamers. You must be one of the dreamers. You must be one of the dreamers.
You said this would be your year. You said this.